Dzień dobry, zapraszam na dzisiejsze zajęcia. Tematem zajęć są samochody w roli głównej. Samochód jest to pojazd silnikowy służący do przewozu osób lub ładunków. Czy wiecie, że pierwszy samochód z silnikiem benzynowym powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku, którego konstruktorem był Karl Benz? Samochody były napędzane w różny sposób. Poznajcie ich rodzaje. Rodzaje samochodów. Pierwszym pojazdem był pojazd samobieżny. Był to pojazd napędzany siłą wiatru. Pojazd parowy. Pojazd ten przewoził cztery osoby. Po dwudziestu, po dwudziestu minutach jazdy musiał robić przerwę przez kolejne dwadzieścia minut, by wyprodukować parę wodną, by mógł jechać dalej. Pojazd spalinowy. W tym pojeździe można już było tankować, choć wybór benzyny jako paliwa nie był oczywisty. Znane były różne rodzaje ropy naftowej, a w powszechnym użyciu była oliwa z oliwek oraz olej rzepakowy. Pojazd elektryczny. W połowie dziewiętnastego wieku rozpoczęto pracę nad pojazdem na baterię elektryczną. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku został opracowany projekt czterokołowego samochodu osobowego o napędzie elektrycznym. Napędzany był przy pomocy akumulatora kwasowo-ołowiowego. Na początku dwudziestego wieku wymyślono kolejne rodzaje samochodów. Pojazd spalinowy. W tysiąc dziewięćset trzecim roku została założona firma produkująca samochody, które były sprzedawane na wielką skalę w bardzo dużej ilości, które przeradzały się w coraz to nowsze i bardziej usprawnione samochody. Zobaczcie, przyjrzyjcie się obrazkom jeden po drugim. Pojazd o napędzie hybrydowym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku marka Toyota przedstawiła samochód o napędzie hybrydowym, która miała silnik spalinowy wspomagający napęd elektryczny. Pojazd autonomiczny. Są to samochody przyszłości, które mają poruszać się przy pomocy sygnałów radiowych i silnych magnesów umieszczonych pod nawierzchnią dróg.
Poznaliśmy historię powstawania samochodów. Spróbujcie teraz sami zapro- zaprojektować swój własny pojazd. Możecie do tej pracy użyć różnych pomocy, technika dowolna lub podaję Wam kilka propozycji, które przedstawiam Wam na tych obrazkach. Do wykonania pojazdu potrzebne Wam będzie karton, kolorowy papier, farby, nożyczki, klej, mogą być nakrętki kolorowe, papierowe talerze i wiele innych gadżetów. Powodzenia! A teraz przejdźmy do kart pracy. Otwórzcie ćwiczenia na stronie sześćdziesiątej. Waszym zadaniem jest przyjrzeć się rysunkowi i przeczytać wyrazy. Wasze zadanie polega na tym, żeby podkreślić te wyrazy, które nazywają elementy znajdujące się na rysunku. Zadanie dodatkowe. Policz owoce i wykonaj działania. Wpisz wynik oraz parzystą liczbę owoców pokolor-, pokoloruj na czerwono, a nieparzystą na zielono. Miłej pracy i do usłyszenia jutro.